Marta, skąd pomysł, żeby zaangażować się w taką akcję?
Ja tak naprawdę z Beatą Błasiak i Piotrem Piaseckim, którzy są in- inicjatorami e, tej inicjatywy Wielcy Małym, e, znam się już od dawna, od tak naprawdę początków mojej kariery. E, zapoznał nas nasz wspólny przyjaciel Rafał Królikowski i ja byłam w pierwszej edycji kalendarza z moim wówczas pieskiem.
Jak wygląda sesja zdjęciowa?
Wszystko było bardzo wariackie, bo pojechaliśmy do Łodzi, e, tam się znajdowały psiaki. I oczywiście pełna, pełna spontaniczność. No mam zdjęcie na przykład w kalendarzu z Wolim, który był totalnym wariatem i ciężko było w ogóle złapać w kadrze. I mam jeszcze zdjęcie z Lordem, z wielkim owczarkiem niemieckim. Tak naprawdę owczarek niemiecki to jest pies, o którym marzę od dziecka.
Już nawet nie pamiętam, ponieważ tak dawno ten pomysł powstał, ponad sześć lat temu i od roku jestem zaangażowany w akcję Wielcy Małym, która ma na celu zebranie funduszy i także promocję po prostu adopcji zwierząt ze schronisk, z domów adopcyjnych, a udało się w ciągu tych sześciu lat zebrać już ponad pół miliona złotych, ponad sześć tirów pełnych karmy. To na pewno jest konkretna pomoc. Ja na przykład do takiego psa podszedłem, posiedziałem trochę przy jego kojcu, potem otworzyłem ten kojec, usiadłem przy nim i on przestał szczekać. Pomału zjadł coś z mojej dłoni, a potem wyszedł i zrobił sobie ze mną zdjęcie.
Pani Beato, jest Pani pomysłodawczynią tej akcji. Właściwie kiedy powstał pomysł?
Pomysł zawsze był we mnie. Zawsze miałam zwierzęta, to były w większości zwierzęta adoptowane, ponieważ pracuję z gwiazdami, a wiedziałam, że większość z nich ma zwierzęta adoptowane. Pracuję również z artystami, malarzami, organizując dla nich wernisaże sztuki. Więc pomyślałam sobie, że świetnie byłoby połączyć siłę, wrażliwość serc i artystów, aktorów, i artystów, malarzy i zachęcić ich do tego, co tak naprawdę pewnie im w sercach kołatało, więc pomocy zwierzętom bezdomnym. Na pytanie, czy zechcieliby wziąć udział w takim przedsięwzięciu, każdy odpowiedział oczywiście jak najchętniej. I stąd akcja Wielcy Małym.
With soul being higher, mind seeing how one world is breathing.
tysiąc dziewięćset po raz pierwszy, tysiąc dziewięćset po raz drugi, tysiąc dziewięćset, tysiąc... Ile to będzie? Tysiąc? Jedenaście tysięcy, tak? Nie, no, co ja mówię? Tysiąc? Tysiąc sto? Nie, tysiąc? Jedenaście tysięcy. Jak to, ile to będzie? Dwa tysiące? Tak? Dwa tysiące. Boż! Dwa tysiące złotych po raz pierwszy, dwa tysiące po raz drugi, dwa tysiące... A co ty na to? Tato. Taki pies. Wielkie brawa!
Bardzo dziękujemy i gratulujemy. Następna praca.
Ja w tej akcji biorę udział już po raz siódmy, to jest siódma edycja. Biorę w niej udział, bo widzę efekty konkretne. Byłam tam parę razy, tam były zrobione zdjęcia yy, z psami, które zostały adoptowane, czyli jest konkretny, yy, konkretne działanie i konkretny odzew. Ludzie po prostu te psy biorą, czyli te nasze znane buzie yy, coś dają dobrego. I właśnie to ja nigdy nie miałam psa takiego kupowanego z hodowli, tylko zawsze brałam z fundacji albo ze schroniska, w związku z czym nie mam porównania, jak to jest yy, mieć innego psa niż ze schroniska.
I w tym schronisku, gdzie właściwie tak ostatnio byłam i fotografowałam się właśnie między innymi z Miksem, gdzie jestem na tym kalendarzu, który po prostu podleciał i prawie, że mnie nie, nie, nie wywrócił, polizał mnie, mnie jęzorem. Było pełno takich zwierząt, które się po prostu błąkają po ulicy, wyrzuconych z samochodów. Fantastyczne zwierzaki, które niestety okaleczone, bo wpadły pod samochody. Cudowne, cudowni przyjaciele. I kiedy, kiedy jak się zupełnie niedawno jechałam z panem taksówkarzem i rozmawiałam z kimś o tej akcji, ten pan taksówkarz powiedział, że właśnie przed chwilą zmarła mu sunia. Ale proszę powiedzieć wszystkim, że jak ktoś taki weźmie sobie psa, to ten pies znajdzie właściciela, ale, ale, ale ten właściciel znajdzie przyjaciela.